Cześć, witajcie. W dzisiejszym odcinku chciałbym poruszyć temat lejków marketingowych i temat tego, jak robić je dobrze. Na potrzeby tego odcinka podzielę rynek, a bardziej przedsiębiorców, na 4 grupy. Pierwsza grupa to ci, którzy o lejku jeszcze w ogóle nie słyszeli, albo już samo pojęcie przewinęło im się przed oczami, ale jeszcze nie wiedzą, poszukują, dowiadują się, co to jest i czy to jest w ogóle im potrzebne. Druga grupa to są ci, którzy już o lejku słyszeli, trochę poczytali, trochę posłuchali, już wiedzą, że to potrzebne, ale jeszcze nie wiedzą jak i jeszcze nie zrobili żadnego swojego lejka. Trzecia grupa to ci, którzy już wydaje im się, że dużo wiedzą, więc zaczęli wdrażać lejki w swojej firmie, zlecili to komuś, mają już swój pierwszy lejek, a nawet pierwszych 5 lejków, ale nie przynosi im to rezultatów, jakich oczekiwali, czyli nie pozyskują klientów, czy zwyczajnie nie sprzedają więcej. I czwarta grupa to są ci, którzy budują lejki, robią to sprawnie, mądrze i otrzymują rezultaty, czyli pozyskują klientów i mają większą monetyzację ze swoich działań. I teraz ten odcinek jest o tym, jak z tych pierwszych trzech grup stać się tą czwartą, czyli w jaki sposób budować lejki, w jaki sposób robić to tak, żeby rezultaty, których oczekujemy, przychodziły do nas dużo szybciej i dużo łatwiej. I teraz dla tych z Was, którzy są w pierwszej grupie, którzy mówią, ok, ale jestem w pierwszej grupie, jeszcze nie wiem, czym jest lejek, to tak w bardzo dużym uproszczeniu to jest cała podróż, taka mapa, od momentu, kiedy Twój potencjalny klient jeszcze o Tobie nie słyszał, do momentu, kiedy kupuje Twój produkt VIP, kiedy staje się Twoim takim najlepszym klientem. I teraz, takie lejki są zawsze. Każdy z nas jest teraz w jakimś lejku. Jeśli pomyślisz o jakimś produkcie, który kupiłeś w ostatnim czasie i nie jest to produkt pierwszej potrzeby, gdzie wszedłeś do sklepu tylko dlatego, że byłeś głodny i nie było nic innego do wyboru, tylko produkty, które kupujemy i one w jakiś sposób zabierają nam chwilę więcej na zastanowienie się, czy my ich potrzebujemy, jak ich potrzebujemy, gdzie je kupić, skąd je kupić, czy są warte swojej ceny. Przykładowo to może być myszka do komputera, w jakim sklepie ją kupimy, gdzie pierwszy raz pojawił się pomysł, że potrzebujemy nowej myszki do komputera, dlaczego akurat tej marki, co sprawdziliśmy przed zakupem, czyli na przykład czy obejrzeliśmy jakąś recenzję na YouTubie, czy może poczytaliśmy jakiś wpis blogowy, może ktoś nam to polecił. To wszystko, o czym teraz mówię, to są tak zwane punkty styku w lejkach marketingowych. I teraz te wszystkie punkty styku mądrze ułożone przeprowadzają nas, właśnie dlatego się to nazywa lejkiem, od szerokich działań do coraz węższych, aż do momentu, kiedy podejmujemy decyzje zakupowe. I teraz jak robić to mądrze? Ten odcinek jest o tym, w jaki sposób przeprowadzić klienta od góry lejka trochę niżej, czyli o tak zwanym tofu. Nagrałem na tym kanale już kilka odcinków na temat lejków sprzedażowych, które podlinkuję Wam tutaj na górze w tym wideo, ale dla tych z Was, którzy są bardzo świeży w temacie lejków marketingowych, to można to podzielić na trzy bardzo ogólne grupy, czyli tofu, mofu i bofu. Z języka angielskiego top of the funnel, middle of the funnel i bottom of the funnel. I top of the funnel, na czym chciałbym się dzisiaj skupić, jest tym elementem odpowiedzialnym za przyciągnięcie uwagi, za wzbudzenie zainteresowania. Coś, co się wydaje najprostsze w lejku, a wcale takie nie jest, bo wiele osób mówi, a co tam zrobię, wydrukuję trochę ulotek, pojadę na jakieś targi, zrobię reklamę na Facebooku i już przyciągnę uwagę.
Tak, ale trzeba zrobić to mądrze, żeby po pierwsze te działania, które podejmujemy, przekierowały naszego klienta w odpowiedni sposób, tak jak drogowskaz na drodze, kiedy jedziemy na wakacje, tak samo te działania potrzebują przekierowania, jakiegoś call to action, które przekieruje naszego klienta do MOFU, czyli do tych działań, gdzie klient już nas zna i ma z nami jakąś relację. I teraz jak robić to tak, żeby to rzeczywiście działało, bo samo wydrukowanie ulotek no nie przyniesie nam klientów. Tam trzeba zrobić pewnego rodzaju zabiegi, które są niezbędne do tego, żeby to nas przekierowało dalej. To samo zrobienie reklamy na Facebooku, ale bez zachowania odpowiednich zasad też nie przyniesie nam odpowiednich rezultatów. Dlatego jeśli interesujesz się tematem, jak zrobić lejek, żeby działał dobrze i dzisiaj skupimy się na tym tofu, czyli na tym przyciągnięciu uwagi, na tym, w jaki sposób wzbudzić zainteresowanie, jeśli chcesz poznać 3 bardzo ważne zasady podczas budowania lejka, koniecznie oglądaj do końca. Dla formalności, ja nazywam się Paweł Szymków, na co dzień pomagam swoim klientom wdrażać sprawdzone strategie z zakresu marketingu i sprzedaży, tak żeby zwiększać zyski w ich firmach. Jeśli interesujesz się tematyką związaną z biznesem, marketingiem i sprzedażą, zostaw już teraz łapkę do góry pod tym wideo, a także pamiętaj, żeby zostawić subskrypcję, a także dzwoneczek, żeby w przyszłości być na bieżąco z materiałami na tym kanale. Jeśli jesteście gotowi, jedziemy z konkretnymi 3 punktami, które są niezbędne do zbudowania bardzo dobrze działającego lejka marketingowego. W ostatnim czasie możemy zaobserwować zjawisko, kiedy różni celebryci próbują nam mówić, jak mamy żyć. Jest aktor, który mówi o tym, jak wychowywać dzieci, czy piosenkarka, która mówi, jak działa polityka, czy geopolityka. I tak zero-jedynkowo bardzo często spotykają się z oburzeniem społeczeństwa albo nawet z niechęcią czy hejtem. A czy słusznie? A jeśli tak, to skąd się to bierze? Zwróćcie uwagę, że tak samo piosenkarka może mieć pojęcie o polityce, jak adwokat może być świetnym graczem w tenisa. Problem polega na tym, że ich lejek doprowadzający do sprzedaży ich produktu jest niedopasowany do grupy docelowej, bo ktoś, kto śledzi taką piosenkarkę za pomocą social media chociażby, żeby słuchać jej muzyki, żeby słuchać jej tekstów czy jej głosu, niekoniecznie jest tą samą osobą, która chce słuchać treści na temat polityki. I stąd się pojawia problem, że oni nie przekierowali swojej grupy docelowej albo nie dobrali swojej grupy docelowej w odpowiednie miejsce. I teraz jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że adwokat gra dobrze w tenisa, aktor mówi dobrze o wychowywaniu dzieci, a piosenkarka zna się na geopolityce. Ale próbując zainteresować swoją nową tematyką niewłaściwą grupę odbiorców, musimy spodziewać się, że będzie nie tylko niewzbudzone zainteresowanie, nie tylko brak przyciągnięcia uwagi, ale nawet oburzenie czy hejt.
Jaka lekcja płynie z tego dla Twojego biznesu? Każdą rzecz, którą wpisujesz w swój lejek marketingowy, wszystkie działania promocyjne na TOFU, czyli te przyciągające uwagę, które planujemy w swoim biznesie, zastanówmy się, czy one są dopasowane do mojej grupy docelowej, czy przypadkiem nie popadliśmy w pułapkę tego, że są skopiowane od konkurencji, albo po prostu dobrane na bazie tego, że coś jest popularne na rynku lub jest trendem. Przykład? Bardzo dużo firm wchodzi teraz w TikToka, bo jest popularny, daje duże zasięgi, przyciąga uwagę. Ale czy zawsze i wszystkich? Jeśli byłaby firma, która produkuje leki dla konkretnej grupy docelowej, przykładowo leki na żylaki, a żylaki występują u ludzi, najczęściej oczywiście, po pewnym wieku, to czy ta grupa docelowa jest na TikToku? Promując tego typu treści albo informacje o tym, jak działa, jak powstaje żylak, albo jaki produkt może z tym pomóc, może się okazać, że nie tylko nie wzbudzimy zainteresowania, czy nie przyciągniemy uwagi, bo po prostu tych ludzi na TikToku nie ma, ale odwrotnie jeszcze możemy mieć całkowicie oburzenie lub nawet hejt związany z tym, że to są treści, które w żaden sposób nie trafiają do grupy docelowej, która jest na TikToku. Dlatego zanim wpiszesz jakieś działania typu ulotki, reklama na Facebooku, różnego rodzaju content, blog, to zastanów się, czy to jest sposób do Twojej grupy docelowej, więc najpierw określ swoją grupę docelową. W lejku musimy mówić do naszej grupy docelowej, tam gdzie oni są, w jaki sposób działają, czego potrzebują. A wtedy to przyciągnięcie uwagi będzie działało dużo lepiej i łatwiej będzie poprzez call to action przekierować ich dalej, do zaangażowania, do nawiązania z tobą relacji, do tego, żeby cię polubili. Ale najpierw, kiedy promujesz swoją firmę, kiedy planujesz działania promocyjne mające na celu przyciągnięcie uwagi i wzbudzenie zainteresowania, zastanów się, czy to jest odpowiednie dla mojej grupy docelowej. To jest bardzo ważne pierwsze pytanie przy projektowaniu lejka marketingowego. Drugi bardzo ważny element przy projektowaniu Twojego lejka marketingowego to sposób, w jaki komunikujesz się ze swoimi odbiorcami. Komunikuj się językiem, którego Twoi klienci używają i który znają. Bo to jest często pułapka, że wiele firm używa zbyt eksperckiego języka, żeby wyjść na większego eksperta, używa niezrozumiałych pojęć dla osób początkujących, albo odwrotnie, jeśli mają produkt dla osób zaawansowanych, to używają języka zbyt prostego. Dobór języka komunikacji jest bardzo ważny, bo wtedy trafia do naszej grupy docelowej, którą już określiliśmy wcześniej. Przykład, jeśli ja zajmuję się marketingiem, a załóżmy na przykład konkretną dziedziną, jaką jest remarketing, to wszyscy, którzy wiedzą, czym jest remarketing, powinni być inaczej obsłużeni niż ci, którzy nie wiedzą, czym jest remarketing. Jeśli ja powiem, że zajmuję się remarketingiem i ktoś nie ma pojęcia o czym mówię, może również ty, to jeśli ja ci powiem, hej, świadczę usługi remarketingowe, to ty nawet nie wiesz, czy jesteś zainteresowany. Więc jeśli ja powiem inaczej, hej, czy zauważyłeś, że jak wchodzisz na jakieś strony internetowe i oglądasz jakiś produkt, to później reklama tego produktu cię wszędzie śledzi. Podoba ci się to? Jeśli chcesz tak samo w twojej firmie, na twojej stronie, daj znać, ja ci ustawię to w Facebooku. I to jest dla tych, którzy jeszcze nie wiedzieli, czym jest remarketing. Teraz już mogą łączyć kropki. Dla tych, którzy są ekspertami, załóżmy, są marketerami, na przykład menadżerem marketingu w jakiejś firmie i ustawiają marketing, to dla nich tematyka, jak zrobić to na Facebooku, byłaby czymś bardzo prostym, ale na przykład jak zrobić remarketing, wykorzystując działania organiczne, jeśli miałbym taki warsztat w swojej ofercie, to oni mogliby być bardziej zainteresowani. Oni wtedy rozumieją, o czym ja do nich mówię. I teraz kwestia właśnie doboru komunikatów, w zależności kto jest grupą docelową, czy podstawowa wiedza marketingowa, czy bardziej zaawansowana i czy osoby, które potrzebują wykonania usługi za nich, czy raczej rozwinięcia swojego warsztatu marketingowego. Używaj języka, którego używają twoi klienci, kiedy rozmawiają między sobą. Kiedy dwóch przedsiębiorców rozmawia ze sobą, to raczej mówią: hej, czy znasz jakiegoś dobrego księgowego? Czy raczej powiedzą: ej, a może znasz jakąś agencję doradztwa podatkowego? Weź pod uwagę, w jaki sposób oni komunikują się ze sobą. Ale teraz jeśli ktoś potrzebuje księgowego, to pewnie używa innego języka niż jak jest księgowy, który chce rozwijać swoje umiejętności. Przykład jeszcze inny. Jest firma, która uczy, jest szkołą jazdy, ale na ciężarówki. Mam bliską osobę, która taką szkołę prowadzi w Wielkiej Brytanii. I teraz jak takie szkoły się mogą reklamować? Kursy C plus E, kursy HGV, kursy CPC. Czy to coś ci mówi, jeśli nie jesteś kierowcą ciężarówki? I nawet jeśli chciałbyś zostać kierowcą ciężarówki, to czy zacząłbyś tego szukać? Nie, najpierw byś zaczął szukać pewnie w ogóle, co te skróty znaczą. Więc wtedy też taki dodatek, że warto tworzyć content w tym temacie. Ale jeśli ktoś chce zostać kierowcą ciężarówki, to dokładnie tak się z nim komunikuj. Zostań kierowcą ciężarówki, a nie kursy CPC czy HGV. I to jest bardzo istotne, żeby używać języka dopasowanego do naszego produktu, który jest w lejku, i do grupy docelowej. Im bardziej grupa jest zaawansowana i ma większą wiedzę, możemy używać eksperckiego języka, bo ich nie przestraszymy. Ale jeśli zaczniesz używać eksperckiego języka do grupy, która nie ma pojęcia, o czym mówisz, to zwyczajnie mogą stracić zainteresowanie i szukać wiedzy gdzie indziej. Przykład właśnie z tym księgowym. Jeśli ktoś chce założyć spółkę, a oni sypią różnego rodzaju skrótami, pojęciami, to tak naprawdę nie wiesz, czy oni są dla ciebie, czy nie. Ale jeśli ktoś by stworzył jasno, hej, chcesz założyć najlepszą formę działalności w Polsce? I to jest komunikat, który trafia do tych, którzy jeszcze nie wiedzą, jaką formę spółki potrzebują, nie znają się na tym. Ale to są ludzie, którzy potrzebują tej usługi, więc komunikuj się z nimi tym właśnie językiem, jakiego używają na co dzień. No i trzeci element tej całej układanki to sposób doboru kanałów dystrybucji treści. Wiem, to trochę może za wiele brzmi, ale chodzi dokładnie o to, gdzie będziemy z tymi ludźmi się spotykać. Bo jeśli już mamy grupę docelową, wiemy, do jakiego lejka mamy dopisany produkt, wiemy, w jaki sposób się z nimi komunikujemy, to teraz jak się będziemy z nimi komunikować, w jakich kanałach dystrybucji treści. Żeby to dobrze zrozumieć, jest coś takiego jak systemy reprezentacyjne. Często się mówi, ten jest wzrokowcem, ten lubi słuchać i tak dokładnie jest w marketingu, w lejkach. Jeden lubi oglądać, inny lubi słuchać. Jeden lubi czytać, drugi lubi, jak jemu czytają. Jeden lubi krótkie treści, inny lubi długie treści. I dokładnie to się wydarzyło podczas jednej z ostatnich konsultacji właśnie z pewną firmą, gdzie pracowaliśmy nad lejkami. Był temat tofu, czyli właśnie działań promocyjnych przyciągających uwagę. I co wybrać? Podcast czy kanał YouTube'owy? I jedna z osób mówi, nie, YouTube to nie, ja nie mogę tego strawić, ja nie oglądam, ja tylko słucham. Natomiast na druga osoba w tym samym zespole powiedziała, a ja znowu oglądam tylko, ja to pochłaniam setkami treści z YouTube'a. To nam pokazuje tylko, że to nie jest tak, że ktoś ma rację, a ktoś nie. Pokazuje nam to, że ludzie są różni i jedni lubią słuchać, inni lubią oglądać, inni lubią jak się czyta, inni lubią sami czytać, inni lubią pisać, inni krótkie treści, długie treści i dlatego teraz, wpisując swoje działania marketingowe w lejek, te działania promocyjne, w oparciu o grupę naszą odbiorców, w oparciu o to, jak się z nimi komunikujemy i jakiego produktu to dotyczy, dobierzmy jeszcze kanały dystrybucji, żeby było ich kilka, żeby nie był jeden. Bo bardzo często jak ktoś się skupi tylko na Facebooku, to tylko Facebook. Jak ktoś się skupi tylko i wyłącznie na blogu, to tylko tam. Ktoś tylko nagrywa albo tylko w jakiś sposób komunikuje się w jeden sposób konkretny. Jeśli pomnożysz ilość kanałów dystrybucji treści, to zwyczajnie dzięki temu możesz tylko zyskać. Przyciągniesz większą ilość. Oczywiście nie rób tego kosztem czasu czy jakości, bo czasem jest tak, że jesteśmy wszędzie, ale jakość znowu tych materiałów promocyjnych jest niska, ale tak, żeby to miało dalej wysoką jakość i 2 jest lepiej niż 1, 3 jest lepiej niż 2. Będzie więcej kanałów dystrybucji, gwarantuję Ci, że zobaczysz większy ruch z takiego właśnie lejka. I wtedy tych ludzi możesz przekierować do MOFU, czyli do środka lejka, czyli middle of the funnel, tam gdzie jest zaangażowanie, tam gdzie ludzie z tego, że Cię nie znali, przechodzą do tego, że zaczynają Cię lubić, tam gdzie już zaczynacie się rozpoznawać, gdzie oni już wiedzą, że jesteś i oni są w Twoim lejku. O MOFU powiemy sobie w kolejnych odcinkach. Dajcie znać w komentarzach, co dla Was jest największym wyzwaniem przy projektowaniu swojego lejka marketingowego. Jeśli interesujesz się tematami związanymi z marketingiem, właśnie z lejkami, daj koniecznie łapkę do góry pod tym wideo, będę wiedział, żeby takich treści tworzyć więcej. Jeśli ogólnie interesujesz się biznesem, marketingiem i sprzedażą, pamiętaj, żeby zostawić subskrypcję, a także dzwoneczek, żeby być na bieżąco z materiałami na tym kanale. Dziękuję Ci, że dzisiaj byłeś ze mną. Mam nadzieję, że takie treści są dla Was wartość. Wszystkiego dobrego dla Was. Do zobaczenia za tydzień. Trzymajcie się. Cześć.